Wierzycie? Bo ja sam nie wierzę. Patrzcie się, co jedzie. <clears throat> Krzysztof Kononowicz! Asterka Boża. Na derby. Jeszcze jakieś komentarze typu jest fajniej, mamy co brać do Polski, jakie mamy zajebiste auta. A jest właśnie dowód na to, że nie mamy i bierzemy to, co dają. Proszę Państwa, prezentuję piękną Astrę jeden w wersji G L, czyli Coupe Edition od pierwszego właściciela. Po trzydziestu latach, całe sto siedemdziesiąt tysięcy. Auto ma oryginalny lakier z oryginalnym nalotem rdzy, jak widać. No, wspaniały samochód. Piękny. Zero y, przeróbek, tuningu, wszystko w oryginale, słuchajcie, nowy wydech. Wóz y, wyrzucili, zdali, y, znaczy kosztował, nie wiem, stał tam gdzieś sobie, ale jest wszystko, słuchajcie, to jakieś, o, drobne naprawy były robione, to już jest, to już powinno podlegać reklamacji, ale wiecie, coś pięknego. Posłuchajcie silnika. Astra jeden, to mój wóz, noga na pedale, pełny luz, otworzyłem drzwi swojej maszyny, skoczyły dwie zajebiste, wspaniałe dziewczyny. Kurwa, to nie o tym aucie. Zobaczcie, jaki środek. Pełny wypas, korbotronik. Jest radio C D. Oryginalne z Opla, słuchajcie. Oryginalne z Opla C D. Jest kierownica, są nawet napinacze pasów. Rozumiecie? Napinacze pasów. Jest zegar z datownikiem. I obieg zamknięty, słuchajcie. Ale to jest chuj. Jest i podgrzewanie lewego fotela. Super Sondenauspreisung. Chyba z pięćset euro musiało to kosztować. No, i pójdzie na derby, nie? Będzie fajna. Ja sam nie wierzę, że to mówię, ale tak jest. Tak jest oczywiście, tak jest i nie kłamię, widzicie, jest to auto załadowane, auto przyjechało, zostało mi nawet dowiezione, dowiezione, słuchajcie. Dowiezione, kurwa, nie kłamię. sto siedemdziesiąt koła. Dowiezione tutaj pod lawetę, nie musiałem tam wjeżdżać. To jest szacun, słuchajcie. Oni o nas dbają. No przecież kurwa mam go na swojej lawecie, bo widzicie, tak? No. Fajnie, nie? Zajebista sprawa, słuchajcie. Kto z was ma taką Astrę? Nikt. No. Gdyby Krzysiek kumał baza, Major nie walił nitro, to bym im to dał jako Asterkę Bożą tam do Białegostoku na szkolną, ale to już nie ma najmniejszego sensu, nie? Zresztą nawet nie wiem, czy oni tam jeszcze żyją, bo ich zupełnie już nawet dla beki nie oglądam, ale wóz jest zacny, słuchajcie, pomyślcie, co to było trzydzieści lat temu, pamiętam, sąsiad kupił nową faworytkę, drugi sąsiad kupił nową, kurwa, Samarę, a teraz pomyślcie, że ktoś podjeżdża takim autem. No i pozamiatane i kolegów już nie masz, nie? Pozdrawiam, to tyle w temacie.
Tak jeszcze dla przypomnienia, żebyście widzieli, jak wygląda klasyczny, zacny środek deski w Astrze jeden. Przecież to jest, słuchajcie, majstersztyk.